Siemanko widzowie, właśnie jesteśmy na backyardzie. Znaczy ja jestem, bo Natruna Ed jeszcze nie ma, zaraz będzie. Tak tutaj się prezentuje, nic się nie zmieniło od ostatniego odcinka. No i co, dzisiaj będziemy to skakać. Spróbuję tutaj wykatować frame graba. Jest jeden mały problemik. Ponieważ nie wiem, gdzie jest moja drewniana taka łopatka. Znaczy szpadel. Bo zawsze tutaj gdzieś zostawialiśmy, nie? A teraz go nie ma. I albo ktoś mi ją ukradł, albo gdzieś tutaj leży. No ciekawe. Dobra, pierwszy przejazd widzowie. Uuu, spoko, spoko. E, I teraz chciałbym wam coś powiedzieć. Oczywiście nie znaleźliśmy tej łopaty. Coś tam ją najprawdopodobniej ukradł. Trochę kiepsko. Jak osoba, która to ukradła albo gdzieś schowała tutaj. No to niech wie, że jest tam bardzo przykro, nie? I naprawdę się dziwię, że ktoś ukradł łopatę wartą, nie wiem, pięćdziesiąt złotych. Yy, I tak sobie się prezentuje wyskok. Znaczy wybicie od drugiej hopy. Yy, trochę zaupdate'ował to Jatrun It. A tak ogólnie to tylko tyle. O!
Fajnie.
Bo
Żyjesz?
Nie.
dlaczego nikt tego nie ma sklipowanego? Dlaczego ja tego nie nagrałem GoPro?
Au.
Co ty zrobiłeś?
A ja mam
Nie wiem.
Mówiłem, że kąt nie będzie taki sam.
Uff. No i essa. Nie zniszczyłem.
O kurde, jednak nie jest lajtowo, jednak nie jest lajtowo.